Cześć, z tej strony Piotrek. W dzisiejszym odcinku składamy komputer z początku 2017 roku. Znajdzie się tam i5 7400 oraz GTX 1050 Ti i 8 GB pamięci DDR4. Zapraszam Was do oglądania. Jak widzicie na ekranach, przede mną leży kilka części komputerowych, które dostałem od mojego znajomego Jakuba, za co bardzo serdecznie dziękuję. Części te wymagają lekkiego odświeżenia, zwłaszcza karta graficzna. Z tych podzespołów postaram złożyć się komputer z początku 2017 roku. Brakuje jedynie dysku twardego, zasilacza i jakiejś obudowy, jak i chłodzenia procesora. Coś powinienem znaleźć w zapasach. Przyjrzyjmy się zatem poszczególnym częściom od Jakuba. Mamy tutaj płytę główną od Gigabyte'a, procesor i5 7400, 8 GB pamięci DDR4, kartę graficzną GTX 1050 Ti, zaślepkę portów płyty głównej oraz trochę pasty termoprzewodzącej. Części już oczywiście zostały przeze mnie wyczyszczone, wymieniłem też pastę termoprzewodzącą na GTX-ie. Za chłodzenie posłuży taki stokowy cooler z socketu 1150. Co warto wiedzieć, to fakt, że chłodzenie socketu 1156, 55, 50 oraz 51 jest ze sobą kompatybilne. Dlatego używam chłodzenia z socketu 1150 na sokecie 1151. W zupełności wystarczy. Jako dysk posłuży nam taki oto Western Digital o pojemności 256 GB. Dobrym pomysłem byłoby dołożenie drugiego dysku HDD o pojemności co najmniej 500 GB na gry. Oczywiście jeśli robimy to budżetowo. Zasilacz to Cooler Master RS500 o mocy 500 W. W zupełności wystarczy na ten komputer. Karta co prawda nie wymaga dodatkowego zasilania, ale zapas mocy zawsze na plus. Jako obudowa posłuży nam ta oto buda z jednego z pecetów z poprzednich odcinków. Zazwyczaj używam ją do testowania płyt głównych, stamtąd też pochodzi ten zasilacz Cooler Mastera. Z czasem trafi się może jakaś lepsza obudowa i przełożę wszystkie części do tej nowej obudowy. Tak prezentuje się komputer złożony. Wiadomo, szału nie robi, ale najważniejsze, czy działa oraz jak się spisze w testach oraz w grach. Nie pozostało nic innego jak uruchomić i sprawdzić.
Na komputerze zainstaluję jeszcze Windowsa 10. Pamiętajcie, w październiku kończy się wsparcie dla tego systemu i będzie trzeba przejść na Windowsa 11. Widzimy się po instalacji systemu. System mamy już zainstalowany, sterowniki oraz potrzebne programy, gry na Steamie też już gotowe. Nie pozostało nic innego jak sprawdzić dokładną specyfikację procesora oraz grafiki i przeprowadzić testy. Core i7 5400 z rodziny Kaby Lake zadebiutował na rynku w styczniu w 2017 roku na socket 1151. Mamy tutaj 4 rdzenie, 4 wątki, taktowanie 3 GHz w trybie turbo 3,5 GHz, TDP na poziomie 65 W, proces technologiczny 14 nanometrów i 6 MB pamięci podręcznej L3. Podczas obciążenia procesor osiągnął 55 stopni Celsjusza. GTX 1050 Ti zadebiutował na rynku w październiku w 2016 roku. Karta posiada 4 GB pamięci GDDR5, szynę 128 bit, przepustowość na poziomie 112 gigabitów na sekundę, taktowanie procesora wynosi 1342 MHz, a pamięci 1752 MHz. Karta pod pełnym obciążeniem osiąga temperaturę 55 stopni Celsjusza. Czas na test procesora w Cinebench R23. W teście wielu rdzeni wynik to 3035 punktów. Ponownie Cinebench R23, tym razem test jednego rdzenia. Wynik to 887 punktów. Teraz testy w 3D Marku. Najpierw Firestrike. Rozdzielczość 1920 na 1080. Klatki w przedziale od 31 do 41 ze średnią 35 klatek na sekundę. Wynik w Firestrike to 6367 punktów. Drugim testem z 3D Marka jest Time Spy. Rozdzielczość 1920 na 1080. Klatki w przedziale od 13 do 17 ze średnią 15 klatek na sekundę. Wynik w Time Spy to 2460 punktów. Czas na test sprzętu w grach. Na początek CS2. Rozdzielczość 1920 na 1080, detale niskie. Klatki w przedziale od 101 do 176 ze średnią 149 klatek na sekundę.
Następny jest Wiedźmin 3. Rozdzielczość 1920 na 1080, detale średnie. Klatki w przedziale od 35 do 55 ze średnią 50 klatek na sekundę. Teraz będzie Cyberpunk 2077. Rozdzielczość 1920 na 1080, detale niskie. Klatki w przedziale od 29 do 50 ze średnią 38 klatek na sekundę. Pora na Doom Eternal. Rozdzielczość 1920 na 1080, detale średnie. Klatki w przedziale od 59 do 61 ze średnią 60 klatek na sekundę. I na koniec Forza Horizon 5. Rozdzielczość 1920 na 1080, detale średnie. Klatki w przedziale od 50 do 61 ze średnią 58 klatek na sekundę. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Przejdźmy zatem do krótkiego podsumowania. Z części od mojego znajomego Jakuba, za co jeszcze raz serdecznie dziękuję, złożyłem komputer ze specyfikacją bardzo prawdopodobną na początku 2017 roku. Jak widać, spisał się całkiem dobrze. Ma też potencjał do ewentualnej rozbudowy. Lepsza grafika, więcej pamięci RAM, może nawet jak tanio znajdziemy procesor.
Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeśli tak, proszę o pozostawienie łapki w górę oraz subskrypcji, jeśli jeszcze tego nie robicie. Kliknijcie także w dzwoneczek, aby żaden film Was nie ominął. Zapraszam też do sekcji komentarzy oraz na mój fanpage na Facebooku, konto na Instagramie, na TikToka oraz na serwer Discord. Wszystkie linki macie w opisie pod filmem. Zapraszam też na streamy, które odbywają się w piątki lub w soboty. Pozdrawiam Was ciepło, do następnego razu, cześć!